Witam serdecznie. Tym razem pokażę Wam bardzo efektowną robótkę. Jest to nietypowy bieżnik wzorem ananasów. Bardzo ładna robótka. Postaram się przekazać ją w taki dokładny sposób, krok po kroku, rząd po rzędzie. Zatem będzie się składał ten tutorial z wielu filmików. Mam nadzieję, że będą praktyczne dla Was i będziecie robić i delektować się widokiem swojej pracy. Zabieramy się za pracę. Może jeszcze kilka słów na temat tego, czym będę pracować. Szydełko półtora milimetra i kordonek, biały kordonek tym razem. Nawet muszę przyznać, że nie wiem jakiej firmy. Także bardzo mi przykro, ale po prostu każdy kordonek się do tego spokojnie nada. Zabieramy się za pracę. Proszę zrobić pierwszą pętelkę i wykonujemy pierwszy łańcuszek. Łańcuszek składa się z ośmiu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Następnie ten krótki łańcuszek musimy zamknąć w kółko, czyli szydełko wbijamy w pierwsze oczko, od którego zaczynaliśmy, przybliżamy do siebie pętelki i robimy narzut, przeciągamy kordonek przez te dwie pętelki. Właśnie zrobiliśmy oczko ścisłe i powstało nam takie małe kółeczko. I teraz zaczynamy pierwszy właściwy rząd naszego bieżnika. Rozpoczynamy go trzema oczkami łańcuszka. Raz, dwa, trzy, które zastępują pierwszy słupek. Pierwszy rząd w zasadzie będzie się składał z samych słupków, będzie ich wszystkich razem osiemnaście. Mamy już pierwszy zrobiony. Dalej narzut i w kółeczku wbijamy szydełko. Przy okazji układamy tutaj wzdłuż krawędzi, przytrzymujemy palcem tą końcóweczkę nitki i wrabiamy w robótkę. Wbijamy szydełko w kółko i robimy słupek, drugi słupek i ma być ich wszystkich razem osiemnaście, więc wbijam szydełko i po kolei będę robić osiemnaście słupków. Już mam trzeci, czwarty, piąty. Tylko sobie odkręcę robótkę, yy, kordonek, włóczkę. <laughs> Szósty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zgadza się. Siódmy słupek, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty i osiemnasty. I zobaczcie, żeby teraz wszystkie te słupki fajnie się rozłożymy, rozłożyły na tym łańcuszku, rozciągamy to wszystko tak w miarę równomiernie. To się w trakcie robótki wszystko fajnie ułoży. A my łączymy już pierwszy rząd. Rozpoczynamy łączenie od wbicia szydełka w pierwszy słupek, który składał się z trzech oczek, w to górne oczko i robimy oczko ścisłe. I powstał nam pierwszy rząd, troszkę go jeszcze można rozciągnąć. Żeby zacząć rząd drugi, musimy wbić szydełko w takim nietypowym miejscu. Wbijamy szydełko pomiędzy ten pierwszy słupek a drugi, w dziurkę pomiędzy pierwszy a drugi słupek. I tak będziemy rozpoczynać kilka następnych rzędów, a więc wbiłam szydełko w dziurkę pomiędzy pierwszy a drugi słupek, robimy narzut i oczko ścisłe zrobione. Rząd drugi będzie się rozpoczynał właśnie od tego miejsca. Rząd drugi rozpoczynamy od czterech oczek łańcuszka. Pierwsze trzy zastępują pierwszy słupek, czwarte oczko jest takim oczkiem oddzielającym słupki. I teraz będziemy robić serię słupków, z tym, że słupki nie będziemy wbijać bezpośrednio słupek na słupek, tylko pomiędzy, coś takiego jak tu zrobiliśmy. I zerkamy teraz pomiędzy drugi a trzeci słupek, tutaj w dziurkę. I tak w tych miejscach pomiędzy słupkami będziemy robić już każdy słupek w tym rzędzie i każdy będzie oddzielony jednym oczkiem łańcuszka. A więc przechodzimy do następnej dziurki pomiędzy słupkami i tak wypełniamy słupkami już każdą dziurkę. Pamiętajcie o oddzieleniu słupek od słupka. Oddzielamy jednym oczkiem łańcuszka. I tak wygląda rząd drugi. Dokończę go i pokażę, jak połączyć koniec z końcem. Drugi rząd jest już skończony. Wszystkich razem słupków razem z tym pierwszym łańcuszkiem jest osiemnaście. I teraz pokażę, jak połączyć ten drugi rząd. Zerkamy na ten pierwszy łańcuszek składający się z czterech oczek. Odliczamy od podstawy trzy oczka do góry. Raz, dwa, trzy. To trzecie oczko wbijamy szydełko i robimy oczko ścisłe. Żeby zacząć rząd trzeci, również musimy zrobić oczko ścisłe w lewo. Zerkamy na dziurkę pomiędzy tym pierwszym a drugim słupkiem, zaraz za łączeniem. Wbijamy właśnie w dziurkę szydełko i robimy oczko ścisłe. I dopiero od tego momentu rozpoczynamy rząd trzeci. Rząd trzeci będzie się zaczynał pięcioma oczkami łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierwsze trzy oczka zastępują pierwszy słupek, dwa są y, przestrzenią pomiędzy słupkami w tym właśnie rzędzie. I tutaj również będzie bardzo prosty rząd. Robimy narzut i w dziurkach pomiędzy słupkami będziemy wykonywać również słupek. Czyli pod łańcuszkiem, pod każdym łańcuszkiem składającym się z jednego oczka, taki krótki łańcuszek, ale niech już tak będzie. Wbijamy szydełko w każdą dziurkę po kolei i robimy po jednym słupku, pamiętając o tym, że słupek od słupka w tym trzecim rzędzie oddzielamy dwoma oczkami łańcuszka. I przerabiamy tak już w ten sposób trzeci rząd. Po pauzie pokażę, jak go połączyć. I teraz pokażę, jak połączyć ten trzeci rząd. Mam zrobione jeszcze dwa oczka łańcuszka za ostatnim słupkiem i szydełko wbijamy podobnie w ten pierwszy łańcuszek, odliczamy od podstawy trzy oczka i w to trzecie oczko wbijamy szydełko, robimy oczko ścisłe. Żeby zacząć rząd czwarty, również musimy zrobić jedno oczko ścisłe w lewo. Wbijamy szydełko więc tutaj w dziurkę Robimy narzut, przeciągamy przez tą dziurkę i pętelkę na szydełku i już możemy rozpoczynać rząd czwarty. Rząd czwarty wygląda w ten sposób. Robimy pierwsze trzy oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Następnie narzut i jeszcze w tej samej dziurce robimy jeden słupek, czyli zobaczcie, z jednej dziurki wychodzą dwa słupki. I tak będzie wyglądał ten rząd. Przy czym te słupki oddzielamy dwoma oczkami łańcuszka. Dalej, w następnej dziurce znów dwa słupki obok siebie, pierwszy i drugi, dwa oczka łańcuszka i tak dalej, i tak dalej. Łączymy ten rząd szydełko wbijając w pierwszy słupek i robimy oczko ścisłe. Tak wygląda ten czwarty rząd. Czwarty rząd już połączony. Rozpoczynamy rząd piąty, ale żeby zacząć roz-, rząd piąty, musimy zrobić dwa oczka ścisłe w lewo. Czyli szydełko wbijamy najpierw w słupek obok, ten drugi słupek, robimy oczko ścisłe i drugie oczko ścisłe już wbijamy w dziurkę i zrobione. Rozpoczynamy rząd piąty. Po prostu zawsze trzeba oczkami ścisłymi dojść do pierwszej dziurki po lewo. Rząd piąty wygląda następująco. Pierwsze trzy oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Dalej narzut i jeszcze w tej samej dziurce robimy dwa słupki. I tak będzie wyglądać rząd piąty. W każdej dziurce będą po trzy słupki i każde te trzy słupki będą oddzielone dwoma oczkami łańcuszka. I tak wygląda ten piąty rząd. Trzy słupki, dwa oczka i tak dalej w każdej dziurce. Łączymy również, wbijając oczko ścisłe, pierwszy słupek. Piąty rząd skończony, rozpoczynamy rząd szósty. Również od zrobienia najpierw oczek ścisłych w lewo. Tym razem musimy zrobić trzy oczka ścisłe w lewo, ponieważ tutaj było więcej słupków, więc robimy po kolei. W drugim słupku oczko ścisłe, w trzecim oczko ścisłe i już w dziurce Oczko ścisłe, żeby od niej zacząć rząd szósty. Rząd szósty będzie bardzo podobny do poprzedniego. Rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, narzut i następnie w tej samej dziurce dwa słupki. Czyli znów w każdej dziurce będziemy przerabiać po trzy słupki. Różnica jest taka, że odległość zmieni się pomiędzy tymi trzema słupkami. Proszę zrobić teraz trzy oczka łańcuszka, nie dwa, a trzy. Tak jak dwa było w rzędzie poniżej, tutaj robimy trzy. I w każdej dziurce po trzy słupki, a więc łatwo zapamiętać trzy na trzy. Łączymy tak jak zawsze oczkiem ścisłym. Tak wygląda szósty rząd. Szósty rząd jest już połączony oczkiem ścisłym. Zabieramy się za rząd siódmy. Rząd siódmy również musimy rozpocząć od zrobienia trzech oczek ścisłych w lewo, czyli coś, co już robiliśmy w poprzednich rzędach. Pierwsze oczko ścisłe w lewo, drugie i trzecie w dziurkę. I rozpoczynamy rząd siódmy od trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Na tym nie koniec, tutaj będzie troszkę więcej słupków w tym rzędzie siódmym. Proszę zrobić narzut i w tej dziurce jeszcze robimy dwa słupki w tej samej dziurce, czyli zobaczcie, mamy trzy słupki obok siebie. Dalej trzy oczka łańcuszka, narzut i znów w tej samej dziurce kolejne trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Taki motyw będzie się powtarzał. Motyw składa się z trzech słupków, trzech oczek łańcuszka i znów trzech słupków. Teraz proszę zrobić jedno oczko łańcuszka. Zawsze będzie jedno oczko oddzielało każdy motyw od siebie. Powtarzamy ten motyw w kolejnej dziurce. Znów trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Powtarzamy to jeszcze raz, tak żeby były w dwóch dziurkach obok siebie dwa takie same motywy. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ za chwilkę wprowadzimy pewną zmianę w trzeciej dziurce.
Ale zanim to nastąpi, oddzielamy jednym oczkiem łańcuszka motywy od siebie. To się nie zmieni. W tym siódmym rzędzie będzie tylko jedno oczko oddzielające. I teraz będzie pewna zmiana. W trzeciej dziurce wykonujemy taki motyw. Jeden słupek, trzy oczka łańcuszka i znów w tej dziurce tylko jeden słupek. I ten motyw już będziemy powtarzać do samego końca. Czyli zobaczcie, w dwóch dziurkach robimy taki powiększony motyw. Trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki w dwóch po kolei dziurkach. W trzeciej dziurce jeden słupek, trzy oczka, jeden słupek. Czyli w następnych dwóch robimy te motywy. Pamiętając o tym, że każdy motyw oddzielamy jednym oczkiem łańcuszka i tak jak mówiłam, w dwóch następnych dziurkach przerabiamy trzy słupki, trzy oczka i trzy słupki. Dopiero w trzeciej dziurce jest ten pomniejszony motyw i to już będzie się powtarzać przez wiele rzędów. Także tak wygląda ten siódmy rząd. Robimy go do końca i jeszcze pokażę, jak połączyć ten rząd. Rząd siódmy jest już praktycznie skończony, wygląda następująco. Zobaczcie, powinno Wam się tak fajnie ułożyć, że w ostatniej dziurce powinno być, powinien być ten mniejszy motyw, czyli słupek, trzy oczka, słupek i to wszystko fajnie się zgrywa. Czyli dwa motywy, te większe, w trzeciej dziurce jeden mniejszy. I tak już powtarza się ten schemat w siódmym rzędzie i powinno się zgrać. Jeżeli się Wam tutaj nie zgrało, to znaczy, że gdzieś popełniliście błąd. Warto jeszcze na to zwrócić uwagę. I jak łączymy ten siódmy rząd? Mam zrobione jeszcze jedno oczko oddzielające motywy. Wbijamy szydełko po prostu w pierwszy słupek, w to górne oczko i robimy oczko ścisłe. To będziemy powtarzać już przy kilku następnych rzędach. Rozpoczynamy rząd ósmy. Najpierw należy zrobić trzy oczka ścisłe w lewo. Ten schemat, to działanie również będziemy powtarzać w kilku następnych rzędach. Mówię to, ponieważ kilku następnych rzędów nie będę tłumaczyć, ponieważ są bardzo łatwe i z pewnością dacie sobie radę. I teraz wytłumaczę, jak je zrobić. W tym jednym w tym jednym odcinku filmu. A więc zabieramy się za rząd ósmy. Będzie on bardzo podobny jak rząd siódmy, zmieni się tylko przestrzeń pomiędzy motywami. Rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka i powtarzamy motyw, który był poniżej. W zasadzie już w kilku następnych rzędach będzie prosta sprawa, ponieważ będziemy po prostu powtarzać motyw na motywie, który był poniżej. Skoro tutaj były trzy słupki, również tutaj robimy jeszcze dwa słupki, żeby były razem trzy. Powtarzamy ten motyw całkowicie, czyli trzy oczka łańcuszka teraz i kolejne trzy słupki. Robimy identyczny motyw na identycznym motywie. Zmieni się jedynie liczba oczek pomiędzy motywami. Niezależnie którymi motywami, po prostu zmieni się liczba oczek. W tym siódmym rzędzie było jedno oczko. W ósmym rzędzie robimy dwa oczka. W rzędzie dziewiątym robimy trzy oczka, a w rzędzie dziesiątym cztery oczka. Mam nadzieję, że poradzicie sobie. Po prostu zwiększa się liczba oczek pomiędzy motywami, pomiędzy każdym motywem. I tak jak mówiłam, zerkamy na motyw, który jest w rzędzie poniżej. Tutaj również mamy motyw ten sam, trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, a więc go powtórzę szybciutko. To już potraficie robić, więc nie muszę tak powolutku. I tak jak mówiłam, niezależnie od tego, z jakim motywem mamy do czynienia, zwiększa się liczba oczek w danym rzędzie. W rzędzie ósmym robimy dwa oczka. A więc robię dwa oczka i przechodzę do następnego motywu. Mój motyw tutaj to akurat tylko jeden słupek, trzy oczka łańcuszka i znów słupek, a więc prościzna. I za tym dwa oczka łańcuszka. Myślę, że tutaj jest wszystko jasne. Tak jak powiedziałam, w rzędzie ósmym robimy tak samo wszystko jak w rzędzie siódmym, tyle że zmienia się liczba oczek. W rzędzie dziewiątym są już trzy oczka łańcuszka pomiędzy motywami, reszta robi się identycznie. A w rzędzie dziesiątym cztery oczka pomiędzy motywami i resztę również robimy identycznie. Łączymy tak, jak pokazywałam to w rzędzie siódmym, oczkiem ścisłym, potem oczkami ścisłymi idziemy do środka motywu. Zawsze to będą trzy oczka ścisłe, żeby rozpocząć następny rząd. Na tym będzie pauza do wykonania i dalej dalsza część bieżnika.